Proszę Państwa, kolejny odcinek Ludzie, Pasje, Miasto realizowany przez Miejski Dom Kultury w Częstochowie. W dzisiejszym odcinku zapraszam Państwa do krainy muzyki, a gościa swojego w żargonie młodzieżowym, można powiedzieć, wyhaczyłem, obserwując portale społecznościowe, obserwując różnego rodzaju jam sessiony, no i obserwując również zdjęcia profilowe, gdzie mój gość z gitarą, więc mówię, o, muzyk, kolejny muzyk, ale wchodząc i oglądając, myślałem, może i muzyk, ale bardziej chyba wokalista, bo to wszystko, co ostatnio zostało zamieszczone, no powiem, na Facebooku, to standardy jazzowe śpiewane przez mojego gościa z prawdziwą przyjemnością. Gościem moim i Państwa Marek Biszczak. Dzień dobry, Marku.
Dzień dobry.
Ustaliliśmy, że nie będziemy sobie panować, choć przyznam się, że widzimy się pierwszy raz. Marku, program ma na celu archiwizowanie wszystkich zakręconych ludzi w Częstochowie, którzy mają jakąkolwiek pasję i którym się po prostu chce. Ty do takich <laughs> ludzi należysz, że ci się chce i to jest chwała ci za to.
No.
Więc no, zanim w ogóle porozmawiamy o tej pasji, jaką jest muzyka, no to takie przesłuchanko, spowiedź. Częstochowianin i tak z dziada pradziada.
Częstochowianin.
Tak.
Tak dokładnie nie znam historii dalekiej moich rodzin.
Mhm.
Znaczy, na pewno rodzina ojca to jest lubelskie. I w zasadzie to historia ze strony ojca to jest od wojny w Częstochowie, od końca wojny.
Mhm.
Natomiast mama chyba częstochowianka, niemniej urodziła się w czasach jeszcze zaborów, czyli to były Niemcy. Gdzieś tam, nie wiem, nie pamiętam tej miejscowości.
Aha. No, no. I tutaj przyjechała i tu mieszkała.
I tutaj już została.
I tu się poznali?
Poznali się w Niemczech w trakcie wojny na tak zwanych robotach.
W Niemczech. O proszę.
Byli wywiezieni oboje. No i tam się poznali i tam wzięli ślub i już do Polski wrócili jako małżeństwo.
Romantyczna historia. Jako małżeństwo, tak?
Tak.
No to pięknie. To, że ty parasz się muzyką w taki czy nie inny sposób, to jest w jakiś sposób obciążenie dziedziczne, to znaczy rodzina muzykalna, muzycy?
Myślę, że nie. Nie znam.
Nie. Nie.
Tata nie był muzykalny, W sensie takim dosłownym, czyli że a mama to tak słuch być może miała, natomiast też nie na niczym, żadnym instrumencie nie grała.
Mhm. Nie, nie. No, nie, nie grała.
Ponoć kiedyś śpiewała w chórze kościelnym, ale to były lata, nie wiem, przedwojenne jeszcze.
Mhm. Bo to wiesz, z reguły jest tak, jak w domu jest dużo instrumentów i muzykują, no to dzieci od czym skorupka za młodu nasiąknie, to później w tą muzykę idą.
Tak.
No ale to jest tak, że ja tam wyczytałem szkoła muzyczna drugiego stopnia.
Tak, i to jest taki właściwie, ja wiem, taki trochę pech życiowy, ponieważ w latach 70. Było ciężko z miejscami w szkołach, no i były czasami drugie zmiany.
Mhm.
Ja chodziłem do technikum budowlanego na Targowej, obecnie obok galerii. I jak byłem w klasie trzeciej szkoły drugiego stopnia muzycznej, to wtedy zrobiono mi popołudniowe zajęcia tam w szkole.
Mhm.
I ja miałem tak, o 17 kończyłem zajęcia w technikum, a od 15 miałem zajęcia na Jasnogórskiej.
Mhm. Aha.
No i trzeba było coś z tym zrobić. No i wtedy jeszcze dyrektor Łukaszewski był dyrektorem, świętej pamięci, dyrektorem szkoły i on się zgodził na tak zwany urlop dziekański. To było nietypowe w ogóle w tamtych czasach, zwłaszcza w szkole muzycznej, że ja mogłem sobie zrobić rok przerwy,
Mhm. O proszę.
ewentualnie chodzić jako ekstern na te zajęcia, bo na instrumenty wiadomo, że nie było problemu, ponieważ to godziny mogły być dowolne. Tam nie, ja chodziłem na zajęcia do profesora Dudka, gitarzysty, i tu nie było problemu, natomiast były problemy z innymi przedmiotami takimi zbiorczymi, zbiorowymi.
Mhm. Profesorem.
No i tam jedna nauczycielka, no nie będę mówił nazwiska, bo nie chcę, że tak powiem, tutaj psuć imienia, które ma, powiedziała, że absolutnie się na to nie zgodzi i że ja i tak nie zdam egzaminu.
No, no.
No i musiałem sobie zrobić ten rok przerwy faktycznie, ale to były, ja wtedy miałem 17-18 lat.
Ojejku. No.
Jak zrobiłem rok przerwy, to już poszło się wietrzyć wszystko.
Mhm. Tak już. Tak, rozumiem.
No.
Ale szkoła muzyczna w klasie gitary?
Tak, w klasie gitary klasycznej.
Gitary klasycznej.
Mhm.
Mhm. No, ale to jest tak, że szkoła potraktowała cię, jak cię potraktowała, natomiast ty grałeś później już jak gdyby bez względu na to, czy masz te papiery, czy nie, to tak.
Tak, oczywiście.
To były jakieś składy, czy to było solowe granie, to...
Nie, no to w zasadzie to zaczęło się od technikum. Tam powstał zespół szkolny i tam graliśmy taki program, takie piosenki właściwie no, aktualne, czyli coś, co to wtedy leciało w radiu.
Mhm. Co, czerwone gitary i tak dalej?
A okazało się, że mieliśmy tego tyle, że po prostu nas zaczęto zatrudniać na studniówki szkolne.
Aha, jako zespół do tańca.
Tak, jako zespół do tańca, tak.
O, fajnie.
No i tak się zaczęła moja klezmerska kariera i historia.
Mhm.
No i potem Po szkole niestety musiałem pójść do wojska. I tam też mi się udało, ponieważ potrzebowano gitarzysty śpiewającego do kantyny takiej oficerskiej na dancingi.
Mhm. Mhm.
I jako taki nieopierzony jeszcze, że tak powiem, kot, grałem w środy i w soboty na tym dancingu i wtedy wolno było mi we czwartki i w niedzielę spać do której godziny chciałem.
Skoczyłeś na... O proszę.
<laughs> Jako kot.
Ja ci powiem, że to jest tak, że no nie ukrywajmy, to były czasy, że się szło na 2 lata do armii i 2 lata z życiorysu wyjęte i każdy, kto się nie uczył czy tam nie studiował, to swoje odbębnić w armii musiał.
No niestety.
No ale na przykład taką mam refleksję, że nie byłoby Lecha Janerki, gdyby nie <laughs> armia, bo przecież Janerka zaczął grać na basie w wojsku, w zespole jakimś tam, w kompanii jakiejś.
No.
To jest tak, że po tym wojsku dalej muzyka?
Tak, tak, ale już taka klezmerska cały czas.
Czyli, ale normalnie wesela i tak dalej?
Zaczęło się głównie od lokali.
Mhm.
Istniał taki lokal jak Pernik na Rocha. On teraz już wielokrotnie przemodelowany na inny lokal i tam no, kilka lat spędziłem tam w tym lokalu.
Kojarzę. Mhm.
W różnych zestawieniach, w różnych składach.
Proszę.
I potem przerwy, potem był hotel Dolkan, znów wróciłem do tego hotelu grać.
Mhm.
No ale tak generalnie to w większości to wesela jednak, wesela.
Mhm. To jest ciężki kawałek chleba. Ja od kilku lat współpracuję z Michałem Pilarskim, który przez 25 lat w zespole Stokrotki na klawiszach grał. To jak mi on opowiadał <laughs> historię w ogóle, kiedy jeszcze nie mieli busa i w ogóle przemieszczali się jakimiś w ogóle środkami transportu, żeby dojechać, całą noc grania i w ogóle to ja się za głowę łapałem, bo tak się mówi, że ten ale to jest naprawdę, trzeba być bardzo twardym gościem, żeby to w ogóle wytrzymać i jeszcze pogodzić z pracą zawodową, bo przecież oni wszyscy normalnie pracowali, a to była fucha dodatkowa w weekend.
Tak, no. Zdarzało się też, że były na przykład 2 dni, gdzieś dalej, dalej za powiedzmy, nie było możliwości powrotu, no to się spało się tam na miejscu, czasami w remizie, czasami gdzieś na jakiejś kwaterce, ale to powrót dopiero był późnym wieczorem w niedzielę.
Tak, tak. Mhm. Ty, nie wiem, utrzymywałeś się z tego, czy to była dodatkowa forma?
Nie, nie, dodatkowa robota.
A mogę zapytać, co robisz na co dzień poza muzykowaniem?
Mhm.
Z czego masz chleb?
No ja od 25 lat pracuję w takiej firmie, która się nazywa Alfa, to jest wyrób oświetlenia w Nowej Wsi.
Mhm.
No i tam pracuję, tak.
I tam pracujesz, a w wolnych chwilach muzykujesz.
Mhm.
No i super. No to w ogóle piękna historia.
No w jakimś stopniu tak.
<laughs> No jest. Ale dalej jednak klezmerujesz?
Nie, nie. Skończyło się, ja tak założyłem sobie, że będę grał, bo to jednak pieniądze, nie da się tego ukryć, dopóki synowie moi będą studiować, uczyć się, żeby jednak ten budżet był zasilony.
Tak. Aha. Lepszy.
No ale po drodze się zdarzyło tak, że mieliśmy wypadek samochodowy poważny, tak zwane spotkanie trzeciego stopnia z tirem.
Mhm. O Jezu.
Wylądowaliśmy na drzewie i to się tak ustawiło, że ja tam w zasadzie byłem bardzo mało poszkodowany, ale moja żona i pasażerka z tyłu fatalnie, to były bardzo duże, duże obrażenia. Teraz to już się o tym zapomniało, bo to minęło już 11 lat i
Tak. Tak.
nawet wtedy pamiętam, że były takie rozmowy, że za jakiś czas będziemy się z tego śmiać, no ale ten czas przyszły, ale wtedy było kiepsko.
Mhm.
No i w tym momencie po prostu musiałem troszkę odpuścić.
No tak, dom, opieka, tak, wiadomo.
Tak, musiałem troszeczkę odpuścić i tam skład, którym grałem, no znalazł sobie jakieś tam zastępstwo. I ja powiem, że ja to wykorzystałem troszeczkę.
Mhm.
Wykorzystałem to, żeby po prostu oddać, się, odejść z tego, dlatego że powiem szczerze, kultura odbiorcy się tak potwornie zmieniła, gusty muzyczne się tak zmieniły, że ja się w tym nie odnajdowałem po prostu.
Odejść. Mhm. Jest żałosna. Tak. Mhm.
No
No podejrzewam, że to poszło w ogóle w taką stronę, na już <clears throat> obcowanie z pijanymi gośćmi, którzy...
no. Pijanie to jeszcze pół biedy, tylko po prostu to było no, dalekie od kultury.
Tak? Aha, rozumiem.
Dalekie od kultury, bo to jednak już inna zupełnie społeczność, inne czasy, w ogóle inne światopoglądy.
Mhm. Tak. Mhm. Frank Sinatra i jeszcze tam paru innych. To tak jest, że ta piosenka, ten wokal, no bo obecnie z tego co widziałem, to nie trzymasz gitary w rękach.
No, po tym moim odejściu z chałtury, z kolei no się, zatrudniłem się, no.
No.
<laughs> Zakumplowałem się z kapelą Romana.
O, proszę.
No, to znaczy Roman mi proponował wcześniej, tak, już udział, no tylko, że ja nie mogłem się zgodzić, ponieważ no co by było, gdyby na przykład okazało się, że jest jakiś występ czy jakiś wyjazd z kapelą Romana, a ja mam wesele.
Roman Kryst? Mhm. Tak.
No niestety tutaj byłoby to nie do pogodzenia. I jak się po prostu już te wesela skończyły, no to zadzwoniłem, Roman mówi spoko, przyszedłem, pogadaliśmy, no i tak się zaczęło i do dzisiaj to trwa.
Tak. Fajnie. Czyli ty jesteś członkiem grupy...
Tak, jestem gitarzystą kapeli Romana.
O, proszę.
Fajnie, to ja nie widziałem, ale wiesz co, powiem ci, że tak, ja parę razy widziałem występ kapeli. Nie wiem, Leonardzik tam dalej, tak?
Tak, oczywiście. On teraz w ogóle to nawet oprócz tego, że tam, to jeszcze ze mną się, że tak powiem, zakumplował, bo ja zacząłem robić takie swoje projekty typu koktajl polskiej piosenki.
Aha.
No i poprosiłem go, czy by nie pograł na basie. On bardzo chętnie. I tak sobie razem pogrywamy i robimy repertuar.
Pykacie, fajnie.
No i potem okazało się co, że zaprosiłem tam kilka osób, których miałem zamiar zaprosić do jakiejś współpracy. Między innymi był to przykład Jarek Woszczyna i on przyszedł, z którym zresztą chodziłem właśnie do tej szkoły muzycznej, którą mi przerwano, do jednej klasy i on mówi tak do mnie, a ty nie masz żadnych swoich rzeczy?
Tak.
Ja mówię, no nie mam. No bo wiesz, dzisiaj takie covery to tak za bardzo, no coś swojego jakbyś miał, to byłoby lepiej, nie?
Aha.
No i za jakiś czas spotkałem się z Jackiem Otrębą z byłej formacji i też go zaprosiłem.
Tak.
A on mówi, a teraz coś swojego mi zaprezentuj. Ja mówię, no ale nie mam.
Mhm. No i?
No i tak któregoś dnia usiadłem w domu i mówię tak, może faktycznie.
Spróbuję.
I wierz mi, że ja w ciągu, nie wiem, 10 dni napisałem 7 tekstów.
Aha, ale z muzyką?
Same teksty. A potem zacząłem robić do tego muzykę.
Same teksty. Muzykę. No, super.
I w tej chwili mam 9 takich już gotowych piosenek, znaczy gotowych w sensie, że nie są jeszcze do końca przearanżowane, bo na razie to jest nas tylko dwóch, ja i basista, nie?
Mhm. No, no, no. No, ale to rodzi się coś.
Ale jest tak, rodzi się, jest program i teraz jeżeli tylko się to by jakoś dało rozwinąć, czyli kogoś tam zaprosić do grania, no to nie ma problemu, będę się z tym chciał pokazać.
Fajnie. Mhm. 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 Znaczy, wiesz, muzyków w Częstochowie trochę jest, to tylko że wszyscy zajęci.
Tylko że zajęci wszyscy.
Apelujemy tutaj, proszę Państwa, rodzi się nowa formacja. Kto tam bezrobotny, to proszę czy skontaktować się ze mną przez MDEK, czy Mirka znaleźć, Mirek Biszczak na...
Marek.
Marek, przepraszam, Marek Biszczak na Facebooku. Byłoby fajnie. No dobrze. Cieszy mnie, że jest też ta twórczość taka nieodtwórcza, o może tak. To fajnie. Gotujesz w ogóle? Jesteś kucharz?
No niestety, niestety.
Nie.
I to jest, ja wiem, czy taka zmora, no nie zmora.
Nie.
Nie lubię tego.
Nie. Nie lubisz robić.
Cały czas mam takie wrażenie, że marnuję czas. Na przykład nawet kanapek nie lubię sobie zrobić, bo to zajmuje czas i mnie to denerwuje.
Mhm. Aha, na tej zasadzie.
Tak, na tej zasadzie.
Czyli żona gotuje?
Natomiast żona gotuje, natomiast lubię zjeść.
Mm?
I powiem, że nawet nie mam specjalnie jakiegoś takiego wybrednego gustu. Ja w zasadzie jem wszystko.
No ale tak jakbyś, wiesz, że coś super. Ja wiem, że wszystko, ale takie dla ciebie super to co? Polska kuchnia, czy włoska, czy polska?
Nie, polska tradycyjna, tak, tak.
Schabowe ziemniaki mizeria.
No może nie aż tak strasznie konkretnie, ale generalnie tam no, lubię bigosik, lubię flaczki, pierożki, także to jak wszyscy, nie?
<laughs> Bigosik. Mhm. Aha, no to. No dobrze. Muzyka. No można powiedzieć, że w jakiś sposób twój głos został ukształtowany przez covery.
Zdeformowany.
Zdeformowany jednak.
Tak. Znaczy gust może nie, tylko mam naleciałości takie i wokalne, i tak dalej.
Poważnie? Tylko... Mhm. Aha. Tą manierę taką.
Próbuję się w tej chwili tego wyzbyć.
No, no.
Wziąłem kilka lekcji wokalu, bo już stwierdziłem, że po prostu no, sam sobie nie potrafię z tym ogarnąć.
Nie poradzisz z tym. Mhm.
Pewnie jeszcze kilka wezmę. Natomiast już jest poprawa.
Mhm.
Już jest poprawa. Ja to sam zauważam. Moja żona mi też to powiedziała, że jest już inaczej. No i Grzesiu też powiedział, że jest inaczej.
Mhm.
Także no,
Nie no, <clears throat>
myślę, że będzie to szło tylko w dobrą stronę.
ja słyszę, że głos jak dzwon. Także wiesz.
Znaczy tak, ja generalnie raczej nie śpiewałem takiego repertuaru.
<laughs> Mhm.
Bardziej taki rozrywkowy, taki typu Rynkowski, Niemen, Zaucha, gdzie jest bardziej rozrywkowo.
Tak.
I teraz jak poszedłem na ten pierwszy jam, wreszcie się odważyłem, bo tak się zbierałem z tym pójściem tam chyba z rok.
Mhm.
Chodziłem tam do klubu regularnie i tak mówię, no to w końcu trzeba się tam iść i zaprezentować.
Tak.
No i przyszedłem któregoś dnia, akurat było tak, że grał Michał Rorat na klawiszu, grał Kiemek grał na basie i Wojtek Gorzała grał na bębnach.
Mhm. Tomek Kiepura na basie.
No i tam wiadomo, aha, jeszcze Janik Sebastian grał na saksofonie.
Mhm. Na saksofonie.
No i no bo co, tak na szybko to nie wiadomo było co. Ja mówię, no to ewentualnie My Way i New York, New York. Pięknie. Od razu Michał podegrał, zagraliśmy. No i debiut się udał.
Fajnie.
No i teraz już byłem na kolejnym dżemie, potem na jeszcze kolejnym.
Super.
Przy okazji zacząłem złożyć deklarację wstąpienia do stowarzyszenia, także teraz jestem członkiem stowarzyszenia PSJ-U, PSJT, tak.
Jazzowego. No i super.
No.
Czyli można powiedzieć, że wyszedłeś z cienia.
Tak, można tak powiedzieć. Można tak powiedzieć.
<laughs> Okej. Film.
Trochę za późno, no ale właśnie, nigdy nie za późno.
Nie, nigdy nie jest.
To znaczy może nie w tym sensie, tylko szkoda, że nie wcześniej.
Nigdy nie jest za późno.
O, tak to byśmy określili.
Ja ci powiem, że mnie bardzo dużo dało do myślenia, kiedy ja sobie uświadomiłem, że We Francji jest Komedia dell'arte, taka najważniejsza instytucja teatralna i oni przyznali tylko 3 medale obcokrajowcom, jako obcokrajowcy, którzy posługują się perfektnie językiem francuskim. Przepięknie. I jedną z tych trzech osób na całym świecie jest Andrzej Seweryn, który zaczął uczyć się języka francuskiego przed 40. To proszę sobie wyobrazić, jak musiał do perfekcji opanować ten język, że Francuzi go docenili.
Mhm. Tak. Nie rozróżniali, że to nie jest Francuz.
Nie, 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 wręcz byli zachwyceni jego francuskim.
No ale z tego co wiem, to Pszoniak również świetnie grał po francusku.
Pszoniak tak, świetnie grał, ale Pszoniak tej nagrody nie, tego medalu nie dostał, a Seweryn dostał.
Nie dostał.
No ale to taka anegdota, że nigdy na nic nie jest za późno.
Dokładnie tak.
Wystarczy tylko chcieć. Film. Czy jest jakiś film, który zapadł ci w pamięć tak, że kurczę, do tej pory, wiesz, jak gdyby nie jesteś kinomanem?
Ja specjalnie telewizji nie oglądam teraz, bo kiedyś to oglądałem, teraz już też uważam, że to po prostu jest szkoda czasu.
Mhm. Tak.
Ja wolę, mam takie, że tak powiem, mini studio, które wynajmuję tam w szkole pod Lasem Aniołowskim. Wolę jechać tam i popracować, tak, i poćwiczyć, i zrobić jakieś ćwiczenia głosowe, i trochę pograć na gitarze, i może coś nagrać, bo mam też takie możliwości.
I popracować?
Także totalnie telewizja nie.
Mhm.
To jedynie mogę tylko powiedzieć, co tam z przeszłości ewentualnie z filmów, ale to tak bardziej takie filmy akcji mnie wciągały niż jakieś takie bardziej zaawansowane.
No, no. Aha. Mhm.
No tak, ja wiem, specjalnie to tak nie mam gustu, żebym coś lubił, a czegoś nie lubił, wybierał, nie.
Lubił, rozumiem.
Jak po prostu nieraz jest coś do obejrzenia, to albo oglądam, albo nie oglądam.
Mhm. Na tej zasadzie.
No.
Książka czytasz?
No niestety nie.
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 To nie brnę już dalej w to.
No, ale ja tak się czasem zastanawiam, bo no jest takie ogólne pojęcie, zwłaszcza wśród tych, którzy książki czytają, że ktoś, kto nie czyta, to jest w ogóle wyautowany B i on nie ma żadnych w ogóle horyzontów myślowych i on nie wie nic o życiu i tak dalej.
Mhm. To jest ta B.
No, ja się jakoś z tym nie mogę zgodzić.
Tak, tak.
No bo ja nie, no, ja generalnie czytałem jakieś książki kiedyś tam, jak nie było internetu, jak nie
Mhm. Tak.
było tej muzyki takiej jak dzisiaj właśnie, nie, czy jak miał więcej tego czasu, to czytałem na przykład Ludluma, całą tę jego twórczość przeczytałem, no ale to też akcja, nie?
Mhm. Tak, tak.
A potem po prostu okazało się, że no, jak mam wybrać, czy mam na przykład książkę wziąć wieczorem, czy gitarę, no to jednak wybierałem gitarę.
Mhm. Rozumiem. Jaki jest twój stosunek do Częstochowy? Jak ty w ogóle postrzegasz to miasto?
Pozytywny, negatywny, obojętny.
Nie, jest pozytywny, jak najbardziej tak.
Pozytywny?
Tylko tak się zastanawiałem, czy powiedzieć, że lubię, czy nie lubię. Znaczy, nie to, że nie lubię, ale czy lubię, bo nie wiem, tak mówiąc szczerze.
Aha. Mhm. Nie wiesz.
Natomiast jest pozytywny.
Biorąc pod uwagę, że ta cała twoja twórczość muzyczna się dopiero rodzi, to nawet nie będę pytał o jakiś koncert, bo to za wcześnie.
No to tak, koncert będzie, z tym, że nie z moją muzyką, ale będzie w styczniu 17 w klubie Tori.
Będzie? Mhm.
Gościłeś tutaj Anetę Wilczyńską też u siebie.
Tak.
Ona tam będzie miała taki koncert pod takim roboczym tytułem Aneta i Przyjaciele.
I tam też się zaprezentujesz.
I tam będą dwa zestawy muzyków, będą dwa sety takie dłuższe i w każdym będzie grał inny zespół. Ja tam będę wraz z nią śpiewał jakieś piosenki i dwie solowe też zaśpiewam.
Mhm. Aha.
Ale to będzie taki już program coverowy, tak, tak, tak.
17 stycznia w Tori.
W Tori o 19.
Dobrze. Zapraszamy Państwa bardzo serdecznie.
Zapraszamy.
Jak tylko będziecie mieć czas i będziecie chcieli zobaczyć Marka na scenie, to <laughs> będzie dobrze.
Muzycy będą zacni, także dzisiaj nie zdradzam kto, ale będą zacni.
Dobrze, to już tak na koniec w ogóle tej rozmowy, czego życzyć Tobie?
No co, no żeby się spełniły moje te wszystkie wyśnione fantazje, nie? Wymarzone, muzyczne.
Mhm.
Ja niedługo już będę emerytem, więc będę miał czasu więcej na te rzeczy właśnie muzyczne, więc może coś się urodzi.
Mhm. Coś. To tak, no to ja życzę zdrowia, życzę, żeby ta ciąża przebiegała bardzo łagodnie i zakończyła się <laughs> wielkim sukcesem.
Dzięki, dzięki.
<laughs> Na co liczę też, bo zawsze fajnie jak... Znaczy, wiesz, ja zawsze trzymam kciuki, jak się ludziom udaje coś zrobić fajnego, to bardzo kibicuję.
Ja też.
Nigdy nie było we mnie ani nuty jakiejś zawiści, że im się udało, a mnie na przykład nie, nie, nie.
Dokładnie, dokładnie mam to samo. No.
Także trzymam kciuki, no i cóż, no będziemy obserwować i bardzo się cieszę, że znalazłeś czas i że się spotkałeś ze mną. Bardzo dziękuję. Proszę Państwa, Marek Biszczak, muzyk, muzykant, muzykant, będzie lepiej.
Dziękuję. O, muzykant, muzykant. <laughs>
Muzykant zaczął tworzyć, ma pomysł, szuka muzyków. Basistę już ma, także jak ktoś tam na basie, to nawet niech nie puka.
I prawie że perkusista, ale jeszcze nie mieliśmy próby, także zobaczymy, ale myślę, że też wyjdzie temat.
I prawie wyjdzie, no dobrze. No to pozostałych szukamy. Bardzo raz jeszcze dziękuję i machamy. To trzymajcie się, ludziska.
Dziękuję. Hej.
Pozdrawiamy was. Pa, pa.
Pozdrawiamy.